Witajcie drodzy widzowie w kolejnym vlogu. Dzisiaj mamy już 30 dzień lipca, godzina 7 z minutami po 7. Dostaliśmy cynk, że kierowca z nawozem jedzie. Nawóz Timac Agro. Nawóz firma Timac Agro. Majster przez swoją koleżankę, która jest przedstawicielem handlowym w tej firmie, postanowił zakupić takie cuda, drogie, drogie nawozy. Także będzie ciekawe doświadczenie, bo ja sobie kupię też te nawozy, które zwykle stosuję, tak żebyśmy mogli porównać, czy ten nawóz jest wart tych pieniędzy, które majster musiał wyłożyć za ten nawóz, które będzie musiał zapłacić, może tak powiem, bo dopiero zapłaci chyba w październiku, ma termin płatności, na październik sobie wziął termin płatności za te nawozy, także trzeba będzie spieniężyć, zboże sprzedać i zapłacić za nawozy. Jak te nawozy się tutaj sprawdzą w naszym gospodarstwie, to się dopiero okaże. Odwrócę kamerę, pokażę Wam, co to jest.
Top Fos, 3% azotu, 22% fosforu, 24 siarki, 0,15% boru. Top Fos, nie wiem czy te inne. Jeszcze dwa rodzaje miały być. Top Fos, to jest też Top Fos, a ten tu jest inny chyba. Tutaj mamy skład 3% azotu, 22 fosforu. No i ładnie. No i do nich załatwi sprawę. Tu mamy 3 azotu, 22 fosforu, 25 tlenku wapnia, 24 trójtlenek siarki i 0,15 boru. 3 azotu. To ten jak miał? To było co? 22.
Top 49 mają żółte kartki, a ten plus jedynka białe kartki muszą.
Aha. No właśnie widzę, że tu jest.
No. Tych plus jedynka chyba było 5 big bagów łącznie, a tamtych 25, jak się nie mylę.
Dobra, ja policzę. Weź Kuba <coughs> fakturę to. Mamy 3, 6. Tu masz po 3 worki, tak? 8. 8 razy 3, 24. 24. No 30 worków, tak? No jak masz tu? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. 8 razy 3, 24. 30. 18 ton.
30.
18,
Razem, nie?
30 worków w jednym i w drugim jest po 600, tak?
Tak.
No to 18 ton, nie? Tak?
To tak jakoś chyba wychodzi, nie?
No.
30 razy 6.
No, 18. Dobra.
Gra, no tak chyba było zamówione, nie?
Podpisać.
No to co, no podpisuj ten, czy ja?
Tu jakieś oni nawet kartki mają, nie wiem, to może ty zamawiałeś, co?
Gdzie są?
No tak, ja i ojciec.
Tu coś z tyłu, o.
Jedno jest, jedna, bo chyba dwie faktury masz wtedy, nie?
Tak. No, to aha, tu mi pan podpisze, czy...
Na dwóch. No ale to jak widzisz, 11 tysięcy godzin mówi.
No przyszło 11 130, jak się nie mylę.
A kombajn i chodzi wszystko.
No.
Też New Holanda?
A ten, to zaczekaj, to jest jaki? Ile on ma koni ten?
175.
A ten jaki ma?
Kto?
Beski? Nie ma podobny?
O, ale on ma szóstkę, 60, 50, 70, 30.
A to jest jaki? No to też jest sześciocylindrowy.
No. Mamy jeszcze dwa 60 30.
Ale to jest seria już w górę. Tu już możesz 200 ponad mieć.
Wyższa.
Można go podkręcić.
Czyli to jest
Mniejszy z dużych.
jakby najmniejszy z wyższej serii już.
No.
No.
Z większej serii.
Mamy jeszcze dwie sztuki właśnie 60 30.
A to czyli macie, kurwa, w Rajteku żeście się zaopatrywali.
Wszystko.
Kombajn mówisz masz...
Dwa kombajny. Tylko że ten pierwszy kombajn był prowadzony spod Poznania, ta miejscowość tam. Kurde, lisi ogon nie.
Bo tam oni mieli koło Bydgoszczy też.
Tam też mieli kiedyś.
Brzoza koło Bydgoszczy.
Ale sam no my nie mamy nic. My mamy tu...
Bo jak ja brałem, to było z Brzozy jechało do mnie.
No.
Bo oni w Szczecinku to taki mały punkcik wtedy mieli. To jeszcze przed Unią było, 2003.
No. Teraz to już tam jest dość.
Tutaj tak, bo ja wiem, bo ja jeżdżę do chłopaków tam.
Przyczepy też mamy ze Szczecinka.
Opryskiwacz miałem, rozsiewacz nawozu.
8 sztuk. Takich jak te.
Ale mówisz kombaj, no milion, mówiłeś, 1 200 000 3 lata temu.
1 200 000.
I to jest,
W starym roku braliśmy, nie? 1 200 000, a po nowym roku już półtora bańki. Ten sam.
powiedz mu ten symbol, jak mówisz, CR,
CR 990.
to
No to już duży.
No.
no duży, to mówisz, że jeszcze,
Krowa. On był przedostatni w tamtym czasie, a teraz już jest drugi od tych.
A to w sumie drogi nie drogi, bo to jest wielkie.
No.
o.
To nie jest takie.
600 koni.
No ja wiem,
Takiego klasa to byś jeszcze więcej zapłacił moim zdaniem.
Za klasa na pewno więcej.
No gdzieś z pół miliona nawet.
więcej.
No.
No.
No to widzisz i teraz weź kurwa na 100 hektarów, jak kiedyś bizona, to ludzie mieli po 15 hektarów, dwóch kupiło sobie, nie?
Bo to jest wielkie.
O.
Do spółki.
Tak, i we dwóch jeździli, nie?
Jak był dobry, tam miał gdzieś znajomości, że kurwa załatwił, to i jeden miał.
No.
Sąsiad miał kurwa 15-17 hektarów, on nówkę se kupił.
No.
Ojciec dwa ciągniki też nowe kupił i kredytów nie brał na nie.
No.
60 i ciapka kurwa. Do dziś ciapek jeszcze jest.
Wystarczyło, nie?
A i kupowali. A teraz jak chcesz coś kupić, to musisz kurwa w banku nabrać pieniędzy i spłacać.
Jeszcze nie bardzo chcą dać kredyt, a jak dadzą, to kurwa procenty takie.
No. Ja płaciłem za swojego i pług Kvernelanda czteroskibowy, obrotowy, 160 wtedy, w 2003.
No.
Ciągnik kosztował 130, TL 100, 95 koni
No ale później ten sam ciągnik kosztował więcej, jak do Unii tylko.
No to na pewno, nie?
i pług 29. I później jak do Unii weszliśmy, zaraz to kurwa tylko drożało już, nie? Wiesz, jeszcze ja wtedy VAT-u nie płaciłem, bo jeszcze nie było VAT-u na maszyny rolnicze.
Także, kurwa, to jest kosmos. Dlatego wiesz, my się bawimy hobbystycznie na starych.
I to wystarczy, powiem wam szczerze.
Zobacz, tu taki ciągnik, po co mi tam, bo szef mówi koparkę czy ja mam.
No.
Ja mówię, ja nie jestem obszarnikiem, żebym miał koparkę.
Bo on coś tam szukał właśnie.
Moja taka wystarczy, ona mi kurwa, ja wszystko i dziurę nią wykopię jak trzeba. I to jest, wiesz, proste i...
No, stary koparka. Ale idzie rozładować, co?
No jak nie?
Słuchaj, my nawet wozimy do takich ludzi jeszcze, co cyklopem ściągają jeszcze.
Przecież ja nie mam 1000 ton. No, weź
No tak, no bo...
Tak, cyklopem.
cyklopem, no, kurwa.
Ciapka, cyklopa i...
No.
Ciągnika tylko brał, bo mieliśmy bezorkowiec i właśnie o taki traktor to by tam...
No, w zeszłym roku żeśmy tak bezorkowo
Borenówkę mamy od 145
No.
siali.
14, ona jest za lekka.
Mhm.
Wpakowałem głębiej, mogłem jechać 8 na godzinę, on zaczął podskakiwać, nie?
No, za lekki.
Jest 6 ton 200 waży, ale to jest za mało.
No i ten ciągnik też sobie kupiliśmy, zaczekaj. O to będziesz znał. Od tego, z Zakrzewa, kurwa, Chrostowskiego.
Chrustowski.
No, w 2013 roku siewnik wziąłem Amazonkę od niego i tą Renówkę.
No on ma takie tam. Chrustowski. Mhm.
To wtedy jedno i drugie dałem mu chyba 50, 48 czy 52 tysiące.
No, ciągnik kosztował 40 coś, no tylko podszykowaliśmy go,
Wiesz,
No,
bo
maszyny, kurwa, cały
no.
tam był trochę taki...
czas drożeją. Nawet te stare, te kombajny, co ja mam, to one, kurwa, tyle lat,
Tak. One taką cenę dostaną później, jako zabytki <laughs> nawet później, nie?
wiesz. No, ja się śmieję, że ja mam, kurwa, zabytkowe już, nie?
No tak.
One są starsze, kurwa, ode mnie. Tak jak ten, co on kupił syn teraz, 3 lata temu, to 71 rok.
No.
To starszy ode mnie, bo tamten jest rok młodszy ode mnie. <laughs> No ale, kurwa, widzisz, robimy tym i tyle, nie?
No tak.
No bo, kurwa, no mówię ci, to tam weź taki kombaj kup. Taki kombaj przy tych cenach na małe hektary to powinien kosztować z 300 tysięcy, to maks, nie?
No to tak to się nie dostanie. <laughs>
No, a tu kurwa ciągnika nie kupisz, nie?
Nie, nie.
Nawet.
Nie.
To o czym tu gadać? Jakby to zboże, mówię, było po 2000, nie? To wtedy tak. A tak, to co to tam? Ja już do chłopaków mówię, o cenach to się nie rozmawia, ważne, że robota jest.
No.
Przecież cena to szkoda, to jakby ktoś wiedział, za ile my wkładamy w to i za ile sprzedajemy, to by powiedział, po chuj to robić.
Tak.
Ta ziemia taka droga, lepiej ją sprzedać w pizdu, póki chętny jest, albo wydzierżawić i brać czysty pieniądz, nie?
No. No. Takie bez roboty, nie?
No bo tak to jest przejebane. Dobra, weź se tu zobacz, jak przejechać, tu masz taką rampę, ale przejeżdża się, bo taki ciągnik jak twój przejeżdżał tam. Chyba że ja wezmę to korytko, nie wiem, czy ono ci nie zahaczy, to tam wolno jedź, ja ci
No, ale niech mi się powietrze napompuje i pójdziemy zobaczyć, jak to tam.
No to weź sobie. Odpal. Najwyżej miotłę, nie? Może do tego korytka, czy nie?
Fajny traktor.
No, traktorek fajny.
Ty, a ziemię jakie tam macie?
A różnej klasy, i piaszczyste, i gliniaste, kuźwa, też różna mieszanka.
Różne, nie? A, czyli taka może... A, weź ten klucz.
Aha, i tutaj przez tą rampę, tak?
No.
No, nie wiem jak ryjek, ale...
Dobra, tu się przejedzie, spokojnie.
Przejedziesz, przejedziesz, tylko na skraju masz takie tam szpindle wystają.
Tak. No, no.
Na całkiem skraju, nie?
Po lewej stronie.
No, po lewej, bo tam miałem, zostawiłem w betonie takie, że w razie coś, po jakiś daszek czy coś, kurwa.
No. No pewnie, no.
To tak robiłem, jak dmuchawą ładowałem. Tam sobie zrobiłem dół taki, rampę, przyczepa podjeżdża, wtedy rurkę i to samo se leciało, nie?
Aha. Aha. No, no, no.
A teraz kupiłem od sąsiada taką żmijkę dużą i przez kapelusze, przez te dachy sypię.
Aha. Przez górę, nie?
Tak, kurwa.
Bez roboty.
Fi 200 to ja pierdolę, żeby tylko kontenery były takie, wiesz, na tył wywracane, tu od kolegi pożyczam zawsze.
Mm.
Nie wiem, ewentualnie jak ten ryjek.
To bez roboty. Co?
Ryjek, czy...
Ja będę na niego patrzył, no.
Bo jak nie to
No to mówię, najwyżej miotłą.
W razie co.
Będziesz wolno, ja ci to podniosę miotełką czy czymś.
No.
Także... Oj, kurwa. Miałem świnie. Hodowałem świnie, nie? Bo to jest gospodarstwo żony, dlatego ja mieszkam pod czwórką tam, jak widziałeś, nie?
No, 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 no. Bo właśnie mi dali dwa adresy, ale mówi po 37, no.
Jak ci machnąłem tam, nie? No, dlatego się pytam, bo nieraz kierowca, kurwa, ma 4 i przyjedzie tam i później tam nie ma gdzie wykręcić, nie?
Mhm. Mhm. No, no, no.
A tutaj mamy taką bazę, że tu w tym domu nikt nie mieszka, nie?
No i dobrze. O.
No i tu miałem, tam u siebie miałem maciory i prosięta, warchlaki, później tutaj tuczyłem, nie? Do skiby. 500, 600, 600 tuczników najwięcej rocznie, tak, nie?
O.
Sprzedawałem. 25 macior w cyklu zamkniętym, ale w 12 roku tu zlikwidowałem.
I przy tych cenach dzisiejszych to
Gdzie, kurwa, robotę miałem, chłopie. No to tak samo weź teraz, ja do serówki Henia woziłem, przez niego robiłem, nie?
No.
Chyba, nie wiem, kojarzysz, nie?
Znam.
No.
Heniu Surówka u nas w winiarni ma świnie.
No bo przecież na winiarni, no.
Po byłym PGR-ze ma tam, no.
No a ja jeszcze tam kiedyś do niego woziłem, tam miał ten skup taki, wiesz, w polu po lewo.
Wiem, to on jeszcze ma ten skup, tak, tak, tylko że już teraz samochodem przyjeżdża jego syn.
Ma to? No. Bo on pośredniczył, nie? Jak sprzedawałem do Skiby, to przez niego, wiesz, że on tam takim organizatorem był tego, nie?
No, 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 przeważnie tak było. Mm.
No, samochód przyjeżdżał, się ładował.
To ci tucznik jeszcze chowa.
Chowa. Tutaj ma maciory i prosiaki w winiarni, a tuczniki chowa w Bugowie. Nie wiem, czy wiecie, gdzie jest Bugowo, koło stacji kolejowej.
No, tak, ja tam, kurwa, baluję <laughs> u tej pani, wiesz, tam na tym.
Tam tuczy. No. Aha.
Ona, nie wiem, czy jest jeszcze sołtyską, już chyba nie. Albo jest w tym Bugowie.
Zakątek?
Zakątek Lipka, nie? Bo to tam.
Zakątek.
A to
No, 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 no.
No.
Bugowo tam.
Tam też był kiedyś PGR.
Przez tory, kurwa, na tam masz bieluszkę zaraz po prawo, nie?
Tak, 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 tak. I kawałek dalej po prawej stronie on tam.
No, no. I tak to, kurwa, widzisz, jest.
Dobra, uciekam, dziękuję.
Jo.
Dobra, dzięki wtedy, jedź pomału, zobaczymy tu jak.
No.
Jakbyś otworzył tutaj, jak masz klucze, to miotłę by wziął.
Jest tu czy tu?
Co?
Gdzie jest miotła?
No tu byś otworzył czy coś, obojętnie gdzie.
Nie przejdź.
No, bo to może... Co?
Nie przejdź.
A tu co jest? Łopata.
O!
To weź, tą łopatą mu sięgniesz. Najwyżej na zaczep czy coś. Ty. Co? Nie widzę. Bardziej na styk tu było, ten szpindel.
No.
5 centymetrów. No i dobra. Mówi, że jak zobaczył fakturę za ten nawóz, to...
Co?
<laughs> Że mówi, zobaczyłem, ile ten nawóz kosztuje, mówi to.
Drogi jest, ale
A nie rozmawiałem, czy oni to stosują, nie? No i elegancko. Pojechał. No i mamy rozładowane. I git.
ładnie chodzi.
I git. Nawozy zabezpieczone na 2 lata. To zaczekaj, tego jednego było tylko te 6 worków, tak?
No, czy 4. Masz na fakturze.
No mam, bo ja tu patrzyłem, jeden ma żółte i też ma tyle samo azotu, tylko co się różni? Siarkę ma? Bo tu masz, nie? Weź tą etykietę jedną żółtą. To tam będzie...
Ty, no ale przecież patrzyliśmy, to wychodzi taniej niż ten, nie?
O nie, jest, zresztą ja już miałem, widzisz? Tu masz azotu 3.
Niż polifoska, o.
Czekaj. Nie, no to białe. Ten ma białe? No to tu jest, o, na tym. No możesz oderwać, to chyba później dojdziemy ładu, jaki jest jaki. Czy ta sama granulacja jest. To musiałbyś włożyć wtedy. Bo to trzeba by było odwinąć, zobaczyć, czym on się różni. Czy wyglądem jest różny.
No i masz tutaj. Tu masz, słuchajcie, tu jest 3% azotu, a tam
Też.
22 pięciotlenek fosforu.
Tak. 25 i 24 siarki.
25 tlenek wapnia. 25 tlenek wapnia.
No.
24 tlenek siarki i 0,15 boru.
No. No.
To co, to ten i ten jest taki sam, tak?
No.
No to co mówiłeś, że był inny jeden?
No jeden jest inny.
No jak? No to ten był biały, a ten żółty. Ten mówił mi, że jeden ma żółte etykiety, a drugi ma białe.
Ten nie ma azotu w ogóle.
A to tu jeszcze jest inny. To jest.
I ten też nie ma azotu.
A, to tu masz. To tu jest wapń tylko, magnez i siarka.
No, tu ma azot. Czyli tych powinno być 5 czy ileś. No na fakturze zobacz.
Nie, no tu jest nawóz wapniowo-magnezowy z dodatkiem alg morskich i ekstraktów roślinnych, a także ryb, delfinów, tranu, rekina, zęby. <laughs>
Nie, że tu czytać.
No tu jest wapń, magnez i siarka.
No.
No.
Wapna nie ma.
Słuchajcie, kto tam Timac Agro to jest firma, czy to są nawozy?
Nie no, to jest firma, nie?
Aha. Czyli nie wiem, czy producent tych nawozów, czy to jest tylko Timac Agro na workach, to jest firma ta. Firma.
Mhm.
To chuj wie, jak ten nawóz się nazywa. Nawóz się nazywa Top Hops. Tak?
Top Fos.
Top Phos. A Timac Agro, czyli oni mają swoje worki i mają napisy firmy na tym.
No.
To nawet nie pisze, co to za nawóz, tylko na tym jest. Bo przeważnie nawozy jak przyjeżdżają, to pisze, że polifoska, sól potasowa, a oni mają tylko worek z logo firmy.
No. Wszystkie z żółtymi to jest ten Top Fos.
Wszystkie są z żółtymi.
No i tu są bez.
A te mają białe tylko, tak?
No to tych 5 albo ileś.
To tych jest...
No na fakturze zobacz.
Widzisz, miałem cię tu zapytać i wyszło mi co tam przy tym.
Gdzie masz fakturę?
Na tym.
No.
Na dmuchawie. Miałem się go zapytać, czy oni stosują te nawozy. Czy stosowali.
No. A kto to był w ogóle?
Co?
Kto to był?
Kto to był? Pracownik Bełki. 600 hektarów mają. 120 hektarów mają rzepaku. A jęczmienia? Czaj 4,5 i 5,5 nawet kosili, mówi.
Nie?
Z hektara?
No. Mieli ten dwurzędowy jęczmień. Ale jakie odmiany on nie wie. Czyli plony takie rzeczywiste podawał.
NPS.
No.
I psy.
3200.
Ty 3, a ja 2. 5 worków powinno być z białym.
To ten nawóz, tu jest ten, co jest więcej, to 3200, a ten 2150. To jest brutto czy netto?
No.
Cena netto.
Netto.
No, 3200. Ten z tym azotem. Fosfor tam, tylko potasu nie ma, tak?
Nie no.
Wapń, siarka i bor, a potasu nie ma. Ten.
Tu jest z żółtym.
No to mówię, ten nawóz potasu nie ma, tak?
Ten z żółtym.
No.
Dobra, jedziemy na kawę.
Jedziemy. Kawę se zrobić, bo to już tam może nie wystygła. Dobra, słuchajcie. Także nawozy są. I
No już zakupy jesienne zrobione.
no, na jesień już mamy nawóz. Dobra. Także widzimy się w kolejnych ujęciach dzisiejszego odcinka. Środa. Dziś jest ostatni chyba dzień miesiąca, nie?
31.
30. Dobra, pal maszynę.
Nie, dziś jest 30, przedostatni.